Cześć, jeśli jesteś seniorem, ten zestaw ćwiczeń jest przeznaczony specjalnie dla Ciebie. Będzie potrzebna Ci butelka wody. Chodź, poćwicz ze mną. Nazywam się Magdalena Włodarczyk, jestem fizjoterapeutką. Dobrze, że jesteś. Ćwiczenie pierwsze. Stań na szerokiej podstawie. Butelkę wody trzymaj przed sobą i wykonuj skręty ciała w jedną i w drugą stronę. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz butelkę chwyć poziomo. Wysoko w górę podnieś, zakładaj za głowę i znów wysoko w górę. Za głowę, wysoko w górę. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz butelkę przybliżamy do siebie i oddalamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz lekko ugnij kolana, butelka wody do kolan i na wysokość klatki piersiowej. Do kolan, na wysokość klatki piersiowej. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Daj znać, czy zrobiłeś i czy czujesz mięśnie ramion.